Oglądałem na naszej stronie zdjęcia księdza arcybiskupa sprzed czterdziestu pięciu lat. Ksiądz Paweł raczył te zdjęcia umieścić. Przepiękne. Arcybiskup czterdzieści pięć lat temu, wyprostowany, wyższy o głowę od wszystkich, z siłą, którą widać, emanuje z każdego ruchu. Księże arcybiskupie, chcę powiedzieć tak. Za siebie będę mówił, a oni jak się pod tym podpiszą, to powiedzą amen, ale ja chcę powiedzieć, wtedy księdza arcybiskupa właściwie nie znałem, ale dzisiaj znam. I chcę powiedzieć, że dzisiaj Pana Jezusa widać z księdza arcybiskupa bardziej. Że dzisiaj widać Go bardziej. Że dzisiaj moc Pana Jezusa w księdzu arcybiskupie jest absolutnie przejrzysta i widoczna. Właśnie także dlatego, że tak, wydaje się ksiądz arcybiskup słabszy i że innych rzeczy nie może i nie jest tym takim wyprostowanym jak struna, który jest najwyższy z całego zgromadzenia. Dzisiaj widać Pana Jezusa bardzo mocno przez księdza arcybiskupa, bardzo mocno. Przy takich osłabionych siłach własnych, ludzkich, siły Jezusa dochodzą do absolutnej pełni. I to było doświadczenie Pawła. Na końcu nie wiadomo, co jest bardziej sprawcze w tym, co my robimy. Nie? Czy wtedy, kiedy jesteśmy y, niesamowicie aktywni, sprawni, potrafimy wszystko, potrafimy przeskoczyć każdą przeszkodę. Ksiądz arcybiskup przeskakiwał przeszkód setki przez te czterdzieści pięć lat posługi. Ale kto wie, czy ta posługa dzisiejsza, która jest także właśnie zmaganiem się ze swoją słabością, czy ona dzisiaj nie jest bardziej zasadnicza i rozstrzygająca. I kto wie, czy my na niej dzisiaj jeszcze więcej nie korzystamy niż z tego wszystkiego, co ksiądz arcybiskup wcześniej zrobił. Za to bardzo dziękuję księdzu arcybiskupowi. Właśnie za to, że jest w swojej misji, w swojej posłudze, także w swojej słabości. Pan Jezus księdzu arcybiskupowi tego nie zabierze, bo mówi, że Jego łaska dopiero jest w takim momencie najbardziej widoczna. Dziękujemy bardzo. Amen.